To był nokaut, Tijanić i 2-0 po zaledwie kwadransie gry. Czy Cracovia odrobi takie straty? Górnik z szansą na piąte zwycięstwo z rzędu, na drodze tylko i aż Wisła Kraków. Łukasz Trałka przeżywa drugą młodość, Warta pokazała zęby. Krzysztof Marczyk, zapraszam na top momenty piątej kolejki Ekstraklasy. Zgadzacie się z naszym wyborem najlepszych akcji poszczególnych spotkań? Czekamy na wasze komentarze, łapki w górę i subskrypcje, a teraz zaczynamy. Kibice Cracovii nie mogli w to uwierzyć. 15 minuta, Szwarc, krótko do Tijanicia. Tijanić! Słoweniec dosłownie zdjął pajęczynę. Po kwadransie Raków prowadził już 2-0, to był nokaut. Wszystko wskazywało na kolejne efektowne zwycięstwo częstochowian. Zawodnicy Michała Probierza pokazali jednak charakter i po golu w ostatniej sekundzie Iwana Fiolicia uratowali remis 2-2. W Zabrzu wszyscy oczekiwali piątej wygranej z rzędu Górnika, ale szybko zostali sprowadzeni na ziemię. Stefan Savić ma zdecydowanie za dużo miejsca. Savić! Poprzeczka ratuje Martina Chudego. To mogła być piękna bramka i przełamanie Wisły. Skończyło się na bezbramkowym remisie i brawach od Marcina Brosza. Zawodnicy Artura Skowronka na zwycięstwo w Ekstraklasie czekają już od 8 spotkań. Nieco dłużej, bo ponad 25 lat na zwycięstwo w Ekstraklasie czeka Warta Poznań. Ale o tym za chwilę, bo Łukasz Trałka, gol! Co za mecz byłego pomocnika Lecha! Do dwóch asyst dorzucił bramkę i Warta wygrywa w Płocku z Wisłą 3-1. A Trałka przeżywa chyba drugą młodość. Co za forma 36-latka. Rówieśnikiem Trałki jest Flavio Paixão i jak na 36-latka przystało, również imponuje świetną dyspozycją. Dośrodkowanie Hajdarego i znakomicie Flavio! W ten sposób Portugalczyk zaliczył dublet w meczu z Podbeskidziem. Lechia wygrała aż 4-0, co na pewno nie umiliło powrotu na stare śmieci Krzysztofowi Brede. Flavio tymczasem w ostatnich dwóch meczach strzelił aż 4 gole. A skoro jesteśmy przy powtarzalności, to warto zwrócić uwagę na dwóch zawodników Zagłębia, którzy tydzień w tydzień powtórzyli ten sam schemat. Filip Starzyński wrzuca z rzutu rożnego, a Simić trafia do siatki głową. To drugi gol Chorwata z rzędu i drugi dający miedziowym punkty. Tydzień temu remis 1-1 z Cracovią, teraz zwycięstwo 1-0 z Jagiellonią. Przenosimy się do Mielca, gdzie Stal i Piast walczyły o pierwszą wygraną w tym sezonie. Getinger, ładna klepka, Getinger w pole karne i Mateusz Mak! To jego drugi gol w tym spotkaniu i trzeci w sezonie. W dodatku przeciwko byłej drużynie. Stal odwróciła losy meczu i wygrywa z Piastem 3-2. Dzięki temu zwycięstwu wskakuje na 11. miejsce w tabeli. Liderem wciąż Górnik z 13 punktami, tuż za jego plecami Zagłębie i Raków. I to właśnie w Częstochowie zaczniemy szóstą kolejkę Ekstraklasy. Raków zmierzy się z Wisłą Płock. W sobotę pojedynek Beniaminków Podbeskidzia i Stali. W niedzielę hit kolejki, mecz Piasta z Lechem. Niestety spotkanie Pogoni z Jagiellonią przełożono ze względu na sytuację zdrowotną w zespole portowców.